dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego października targi Future Private Labels Expo dwa tysiące dwadzieścia pięć, organizowane przez Targi Kielce przy merytorycznym udziale Wiadomości Handlowych. Dwa dni ciekawych rozmów, debat na temat kierunku rozwoju marek własnych, na temat tego, jak robią to liderzy rynkowi, jak marki własne rozwijają takie sieci jak Biedronka, Lidl czy Dino, jakie relacje tutaj są między dostawcami marek własnych a sieciami handlowymi. Więcej szczegółów o tym wydarzeniu znajdziecie na naszym portalu w w w kropka wiadomości handlowe kropka p l, a także w naszych social mediach. Zaglądajcie na naszego LinkedIna, tam na bieżąco będziemy komunikować, będziemy mówić, jacy goście, jacy prelegenci zaszczycą nasz, nas swoją obecnością. A zatem już dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego października, mam nadzieję, widzimy się w Kielcach, na terenie Targów Kielce, tam Future Private Label Expo dwa tysiące dwadzieścia pięć. Serdecznie Państwa zapraszam. Ja tam będę, mam nadzieję, że Wy także.